Siema, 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 moi widzowie! Jak widzicie, mam 97 subów i jeszcze 3 suby. Jeszcze 3 suby. 3. No. Jeszcze 3 suby do setki. No i tak jakbym chciałem wam powiedzieć, że subskrybujcie, bo te 3 suby to naprawdę mało. A więc tylko 3 suby i będę jadł buldaka. Oczywiście tego tu.
Cześć, siemanko, widzowie.
Tego, co tu jest.
Jak
Tego. A więc subskrybujcie, bo zostały tylko 3 suby. Siemanko.